Ej, ale to jak to k***a było słychać? Ja myślę, że to jest drewniane.
Ej, że ja nie pomyślałem!
Jeden palec.
Ale dobrze rozkminiłem, że spada tak jak pokrywa, bo to o to mi chodziło, że słychać ten dźwięk, że jest taki...
Nie, ja przecież dołem rzucałem.
Nie, to nie było takiego dźwięku. No, on dołem rzucał, tak.
To dołem rzucał. Ale garkiem jakby... Ale garkiem jakbyś zakił, spadł jakiś garnek w domu, mi do garnek, czego tu za chata chodziła.
No ale ja nie rzucę, no garnek jak ci spada normalnie w domu, to spada ci jakoś tak, a ja zrobiłem tak.
Dobra, teraz ja z Genoltem.
Teraz tak.
Ja idę pierwszy?
Ja nie patrzę.
Dobra.
Dobra.
O kurwa, ale żeś mi dał. Dole, nie chcę tego. Nie, nie, to jest, no co mam powiedzieć, że co to jest? Dobra. Jestem.
No.
Wiesz co mam? Ostatnio to używaliśmy. We dwóch, w trzech.
Trzech to używaliśmy?
Biliśmy się tym po głowie.
Kurwa.
Biliśmy się tym po głowie, taką tą metalową blaszką.
Aha, blachą tą taką metalową.
Tak, płaska blaszka metalowa.
A z puzią na stół. To nie jest to, bo tam to było lżejsze w
Mogę na podłogę, może będzie lepiej ci słychać.